Witajcie kochani, musieliśmy pojechać po zakupy, bo no nie bardzo było coś, znaczy było jedzenie w domu, ale nie tyle co w sumie potrzeba i trzeba było dokupić owoców, warzyw, różnych tam rzeczy, więc pojechaliśmy do Asdy. No i już Wam pokazuję, co mamy. Dobra, zaczynamy tutaj. Mamy tortillę z mąką kukurydzianą, makaron, baked beans, czyli to jest fasola w sosie pomidorowym, dwie paczki ryżu, wolę taki ryż niż ten w torebkach, ser żółty, gdyby nam się zachciało coś piec na przykład,
Baked beans. Like spaghetti.
albo spaghetti. Tutaj są jogurty, dwa takie sosy bolognese, one są naprawdę dobre, są po 2 funty, to są duże sosy, po 2 funty w Asdzie i naprawdę są smaczne, nie są słodkie. Kilka paczek jaj, oczywiście free range, bo nasze kury ostatnio się nie niosą, a potem tak wysiadujemy jajka, więc tak na marginesie kupujemy po prostu jajka. Dzisiaj na kolację, obiadu kolację będzie makaron ryżowy z warzywami i to jest sos, jaki żeśmy kupili. Tutaj są dwa rodzaje kawy. Kawa oczywiście zwykła czarna, jedna brazylijska, druga jest
Organic, organic.
Nikaragua. No, ale te kawy są dobre. Tutaj mamy dwie paczki tuńczyka, słodka kukurydza, czyli kukurydza, no po prostu normalna kukurydza. Wzięłam Malinie kilka takich rzeczy. To są obiadki, to są owoce. Tutaj mamy ciasteczka, piwo bezalkoholowe, Budweiser pyszny. Jest tutaj więcej tych sosów, bo my potrzebujemy 4. Masło bez soli. Znaczy ono jest solone, ale nie jest dosalane, nie jest takie super słone. Sushi nori, będziemy jutro robić sushi. Mam nadzieję, że jutro nam się uda, ale taki jest plan. Plan warto mieć. Dwie paczki oliwek. Ida chciała ten sos salsa. I mamy tak, ciemny sos sojowy.
Olive.
Tutaj mamy sweet chili sauce, sos śliwkowy.
Chinese.
Tutaj jest light soy sauce. I tutaj jeszcze jest fish sauce.
Sos rybny. Wypij, wypij. Smaczny jest. My tu jeszcze ogólnie mamy wszędzie Saigon, bo są ciuchy do prania porozkładane.
I keep it in the bag.
<laughs> Kitty in the bag. <laughs> A tam jeszcze jest wielka paka ziemniaków. Tak, tutaj mamy marchewki, pieczarki, ogórki, jabłuszka, gruszki, melon, baby tomatoes. Mam chęć na faszerowane papryki. Teraz papryki są tanie, jest środek sezonu, więc można do woli.
Ja lubię czerwone.
Sałaty, kapusty, banany.
Banana.
To są te warzywka do stir fry na dziś. Płatki różnego rodzaju, te są w sumie bardziej dla mojego męża, te poduszki z czekoladą w środku, bo on je po prostu uwielbia.
Ja bardzo lubię te.
Golden Nuggets, może nawet nie wiem, jak to smakuje. Tutaj są jakieś różowe, truskawkowe.
Mama, mama, to smakuje jak golden.
Smakuje jak golden.
No.
A jak smakuje golden?
Jak golden.
Aha, golden smakuje jak golden.
No. I te.
I unicorn.
Unicorn Fruit Loops. Fruit Loops. You can even draw the back.
Tak. Tak.
I'm gonna draw. No one can.
Tak, mamy jeszcze płyn do płukania. Uwielbiam jego zapach, szczególnie dla dzieci. To jest to, co wyłapuje kolor, jak się pierze różnokolorowe ubrania.
Kotek.
I to jest jakiś płyn do białych, nie płyn, tylko jakiś proszek do białych rzeczy. Nie używałam go, wzięłam, tani był. Szczoteczka do paznokci, maszynki do golenia, płyny do kąpieli różnego rodzaju.
Toto. Conditioner.
A co to jest conditioner?
Conditioner is something that you put in your hair and then it makes your hair nice and smooth. And not your armpit.
No. Tak, odżywka do włosów. Tutaj jeszcze mam taki balsam dla Idy.
I don't know.
Jest jedyny szampon, który jej pomaga. Kupiłam jeszcze szampon w kostce, szampon do włosów, masz napisane.
Toto.
I wzięłam sobie dwie takie maseczki do twarzy. Szczególnie po tym słońcu mi się to przyda. I jeszcze mamy mleko.
I smell it.
Słuchaj, jaka wielka paka Twixów za funty, więc w ogóle super cena.
Oh, that smells so
Tak, wiem. Tutaj są trzy kalafiory, takie całkiem duże, bułki z serem i takie, ja wiem, chlebki czosnkowe, o tak to można nazwać. Mamy jeszcze ciuchy, ale ciuchów tutaj w kuchni nie chcę rozkładać, zaraz Wam pójdziemy je pokażemy.
O-o.
Coś spadło. Zaraz Wam pokażemy te ciuchy. Boże, jakie mam włosy, muszę się ogarnąć. A tak, to jest jedna z tych bluz, co...
Tutaj jest pakiet.
O!
Ja znalazłam w samochodzie.
Coś ty. Nawet nie wiedziałam.
Też ja nie.
No, za chwilę Wam pokażemy, jakie mamy ciuchy. Dobra, mamy ciuchy. To są skarpetki maliny. Tutaj jest trzypak spodni maliny i te spodnie, słuchajcie, przecenione z 9 na 5 funtów. Takie trzy rodzaje i one są, słuchajcie, cieniutkie, bardzo fajne. Rozciągliwe, więc grube golonki maliny się spokojnie zmieszczą. To jest bluza Bruna, no chyba też z 9 na 5 funtów przeceniona. Bardzo fajny materiał. W ogóle ta seria ma bardzo fajnej jakości materiały. Gdzie jest? A tak, tu jest pocket, no. I to Wam pokażę, co mi się w ogóle strasznie podoba. To jest cały komplet. Kosztował, słuchajcie, 10 funtów. Oczywiście w przecenie. I tak, to jest koszulka. Do tego jest kurtka. Taka.
Mam coś dla ciebie.
Kind and cool. <laughs> I do tego są, słuchajcie, spodnie takie. I są z tego samego materiału, co spodnie maliny. Bardzo fajne. Tu są tak leginsy za 2 funty i też z gumkami tutaj i gumkami tutaj. Też dobrej jakości. Tyle jagody myślę, że będą. To są Idy spodnie. Takie długie. I tutaj mają, jest jedna kieszonka, druga, wszystko na suwaki, bardzo fajna też. I jeszcze ma Aniela, zobaczcie, taki dres. Tutaj są spodenki, bluza i koszulka. I to jest z 18 też na 10 funtów przecenione. Jest jeszcze taki dresik. To zobaczymy, czy Bruna, czy Bibi. Trochę duży jest jak na Bruna, ale wzięłam, bo mi się podobał. Tak więc mamy jeszcze taki dres. Tak, a i sobie wzięłam shorty za 2 funty męskie.
I tu.
Nie widzę ciebie. No, nie widzę nogi.